Dzień dobry Państwu, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jesteśmy z powrotem w Polsce, w Sopocie. Nawet te statki są jak w Sopocie, zobacz. Yy, plaża, woda, temperatura poważnie jak w Polsce. No sami zobaczcie. Yy, piasek nawet jest jak w Sopocie. No poważnie. No sami zobaczcie. A dobra, może trochę lepszy. Spójrzcie tutaj. Czekaj, zrobię wam zdjęcie o pół, wiesz. Uwaga! Spójrzcie tutaj, halo! Władek! O, Władek! Nie chowaj się. Uwaga! Ale patrzcie tu na mnie, bo chcę to zdjęcie wreszcie zrobić. Dobra, jest. Leżaczki, tutaj jeszcze mamy beach bar. Ale jeszcze zamknięty w tym momencie. No jak? Jak się czujesz? Jak w Polsce, nie? Można było do Sopotu, szybciej by było. Jest dokładnie tak samo.
Dokładnie tak samo.
Jak Matyśka?
Ja spróbuję
<laughs> Połóż, nie musisz ich trzymać.
Postaw buty tutaj, nie musisz ich trzymać.
A tu hotel na hotelu.
Uważajcie, uważajcie!
No to co, idziemy się przebrać i atakujemy zaraz na plażę tutaj, nie?
Polska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Polska fajna.
Pewnie.
Cześć.
Już tutaj nagabują nas. Ale sprytnie, bardzo miło. Choć nachalnie.
Dłużej postoi, to jest ciepło.
Słucham?
Jak się tak dłużej postoi w tej wodzie, to zaczyna się wydawać, że jest ciepło.
To jest dokładnie jak na wakacjach w Polsce w lipcu.
No, naprawdę.
Jest identycznie.
Tak, temperatura wody teraz w morzu będzie porównywalna do tej u nas całe lato.
I różnica temperatury z powietrzem taka sama, nie?
<laughs> No nie, to jest właśnie powietrze chyba trochę cieplejsze, ale... Ale woda podobna jak u nas całe lato w Bałtyku.
Powietrze jest zdecydowanie, no tak, takie, no inne, nie wiem jak to opisać, ale jest inne.
Ale dzisiaj rano jak wstałam, jeszcze spałeś i wyszłam na balkon, to czuć było w powietrzu zapach e, wody, no.
Morza? Mhm. Ale poza tym jest tutaj też taki zapach takiej lekkiej, e, nie wiem czy zgnilizny, czy te palmy tak pachną. Jest taki, w Chorwacji często też taki, taki zapach czuć.
Nie, koja- nie kojarzę.
Takiej, takiej wilgoci. Nie no, akceptowalny jak najbardziej ten zapach. Wszystko spoko. No dobra, o zobacz, a tam to jest normalnie, tu stoją statki, a tam jest lustrzane odbicie, to, to powinniśmy mieć tam za orłowem, o.
No.
Cyk. A tutaj jest lustrzane odbicie, tam jest Hel.
Racja.
No to tego, to co?
To jest fajne.
Idziemy zrobić jeszcze rundę do pokoju i wracamy na plażę, nie? Woo!
Chyba tak.
Ej, to jest jakaś koszulka.
Przynieść ci? Chcesz założyć?
Nie.
Nie, nie, nie.
No, thank you.
Ja normalnie mogę to...
O, ten był jakoś mało, mało napierający na nas. Chociaż są bardzo mili, nie? Przynajmniej. Tak, bardzo grzeczni są.
No tak.
Oj, oj, oj.
No dobra, to pozdrawiamy z Sopotu, z tunezyjskiego Sopotu i, i idziemy się przebrać. Chodź, nie? Chodź. <laughs> Dzieciaki, idziemy. Chodźcie, przebierzemy się w stroje i przychodzimy tu.
Nie.
Po co ci te buty, kobito? Przebierzemy się w stroje, Władek.
Ale ja muszę umyć stopy.
Co?
Ja muszę umyć stopy.
Proszę Polonia nie, hello. Protośni.
No, no, no. Thank you.
Good boy, good boy.
Nie, dziękuję.
Ale Polonia say dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję, tak.
Kapitalist Polonia, dziękuję, dziękuję.
Zgadza się. Możecie iść na, na boso.
Tutaj jakieś... Tutaj terenowy jechały.
Terenu wyjechały? A, to pewnie, wiesz co, jakaś ciężarówka, co zbiera śmieci, wiesz? Ze śmietników. O, normalne.
Okej.
No.
Ale się pobawiłem.
Zaraz się będziecie bawić jeszcze dłużej.
Ale ja my chcemy na basen. Ja my chcemy na basen.
Na basen wolicie niż tutaj na plażę?
Na basen, na basen, tak.
A, to ciekawe.
No tak, ja, my chcemy na basen.
No dobra, pójdziemy tu i tu. Będziemy się mogli przenieść.
A możemy najpierw iść na basen?
Możemy, pewnie, że tak.
Jeł. Mamo, czy możemy najpierw iść na basen?
Możecie najpierw na basen, możecie, możecie. Tak, tutaj jest, proszę Państwa, dookoła. No Sopot, tu się, o, tu jest z Grand Hotelu się wychodzi. Tu jest plaża Grand Hotelu. No nie? No nie spodziewałem się, że to tak będzie. Tak podobne do Sopotu.
Ja też nie.
Po co przepłacać?
No nie wiem, czy byś to chyba w Sopocie byś przepłacił.
A no tak, racja. Możliwe. No to tyle. Nara.